Biblioteka międzyuczelniana musi być zasiedlona przez jednostkę naukową, inaczej miasto będzie musiało zwrócić dotację. Poprzedni włodarz miasta nie dogadał się z władzami KUL w sprawie biblioteki. Władze uczelni kręciły nosem na przenosiny do nowego budynku, stawiały warunki i wymagania. Teraz nowy prezydent nie chce, ale musi dogadać się z uniwersytetem, bo inaczej trzeba będzie zapłacić karę. Tylko jednostka uczelniana, naukowa może zająć pomieszczenia nowej biblioteki. Jak podkreśla Lucjusz Nadbereżny, grozi nam zwrot dotacji, jeśli KUL nie zechce przenieść swoich księgozbiorów do biblioteki międzyuczelnianej.
Już w marcu tego roku prezydent miasta, Urząd Miasta byli poinformowani o ostatecznej decyzji i ostatecznej interpretacji tego, co powinno znajdować się w bibliotece międzyuczelnianej, tak aby ona spełniała kryterium pro-, projektu i te wskaźniki, które były tam zakładane. Jest jednoznaczne stanowisko, że tylko i wyłącznie biblioteka prowadzona przez jednostkę uczelnianą, a więc biblioteka naukowa, jeżeli znajdzie się w gmachu nowej biblioteki, spełni ten projekt, który był składany. W związku z tym my dzisiaj nie stoimy przed wyborem, czy zapraszamy Katolicki Uniwersytet Lubelski, czy nie. Dla nas koniecznością jest, aby Katolicki Uniwersytet Lubelski korzystał z gmachu biblioteki. Jeżeli by miasto nie spełniło tego kryterium, że w gmachu nowej biblioteki znajdowałaby się biblioteka naukowa, byłoby to znaczące i rażąca zmiana projektu przeznaczenia tego budynku i nad miastem groziłaby faktyczna i realna groźba zwrotu dotacji. Dlatego została przygotowana umowa, ona jeszcze ostatecznie jest negocjowana. Wiem, że były tutaj kwestie sporne zatrudnienia pracowników do obsługi zbiorów Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Natomiast chciałbym również też wyjaśnić Wysokiej Radzie, że ten projekt zakładał zatrudnienie znaczącej liczby osób w wyniku wybudowania tych budynków. Zatrudnienia nowych pracowników, co chciałbym podkreślić, nie przeniesienia wewnątrz, wewnętrznych spraw uczelnianych, ale zatrudnienia całkowicie nowych pracowników.
Czy jednak takie słowa to nie sygnał dla władz KUL, że dopiero teraz mogą dyktować warunki? Mówiło się głośno, że rektorzy zażądali jeszcze od Ślązaka etatów płatnych z kasy miejskiej do obsługi biblioteki. Czy to oznacza, że teraz trzeba będzie utrzymywać pracowników KUL, bo wcześniej nie zabezpieczono się odpowiednimi umowami?
Dlaczego to miasto musi zabiegać o to, by władze uczelni zechciały się przenieść ze starego budynku do nowoczesnych pomieszczeń? Ktoś kiedyś popełnił błąd, za który jak widać zapłacą wszyscy.